Szanowanko, dzisiaj będzie swego rodzaju podsumowanie prac remontowych, które trwały niemalże rok i podczas których musiałem mieszkać w nieogrzewanym, niewykończonym pokoju połączonym ze strychem, gdzie sobie latały nietoperze. Więc tego typu atrakcje rozmaite były. No ale w końcu się udało. I oto jesteśmy w pokoju do wywoływania szatana. Jak skomentowała to siostra, kiedy pierwszy raz go zobaczyła. Spodobała mi się ta nazwa, więc będzie ona funkcjonować. A zatem mamy taki stół z krzesłami. Tu mamy czarne włączniki, żeby pasowały do całości. Tu jest taki secik ustawiony na ściemniaczu. W związku z tym można go bardziej rozjaśniać lub ściemniać. I jest on stworzony z takich edisonowskich żarówek o ozdobnych żarnikach. Na suficie też są takie motywy. Nie wiem jakie nazwać, ale takie właśnie. Tu są takie świecące deseczki. Im ciemniej, tym efekt jest fajniejszy. Jest oczywiście klimatyzacja, gdyż jak można żyć w tak spartańskich warunkach bez niej. Tu jest takie antyczne łoże, przedłużone przez kompleksy z dzieciństwa na 2,30 oraz dwie szafki. Tutaj jest jeszcze taki grzejnik, ponad 2 kW, a sama klima ma na grzaniu 3,5 kW. I generalnie obydwa te urządzenia są zrobione na osobnych obwodach elektrycznych. W związku z tym można przyjść do nawet całkowicie wychłodzonego pokoju i dosłownie w 15 minut mieć saunę, gdyż oczywiście jest jeszcze standardowy grzejnik od centralnego ogrzewania. Tu jest takie okienko, a tam oczywiście przepiękne autko za nim. I okienko ma jeszcze roletę, taką całkowicie zaciemniającą obraz. W związku z tym fajnie się przy tym śpi. I teraz pewnie tego nie widać na filmiku, ale roleta jest również zielona, więc pod kolor ścian dobrana. W okienku jest jeszcze moskitiera, taka z ramką na okno, więc można sobie otworzyć okno, jest wentylacja, jest świeże wiejskie powietrze, a nie ma robactwa. W kwestii wentylacji przebiłem się do dawnych przewodów kominowych i tu jest taka ładna, ozdobna kratka. A tu są kiszone ogórki tegoroczne, też z własnej działki. Tu jest taki kredensik antyczny.
Tu są drzwiczki na siłownię. O tym będzie osobny filmik, jak ją skończę. Tu jest maluteńka biblioteczka oraz składzik masełek orzechowych, też własnego wyrobu. Biblioteczka rzecz jasna jest większa, tylko jeszcze nie wszystkie książki zwiozłem, więc niech nikt nie ośmieli się pomyśleć, że mam ich tak mało. Tu jest zestaw nagłaśniający, podłączony do MP3, a tu generalnie jest wyprowadzone gniazdko. Kiedyś być może, ewentualnie, ale to bardzo, bardzo odległa zapewne przyszłość. Tu jest miejsce na telewizor, ale nie będzie żadnej telewizji, a już zwłaszcza tej rządowej, gdyż podczas remontu uciąłem i zamurowałem kabel antenowy w ścianie i nawet jak jakakolwiek w przyszłości dziewucha przyjdzie i będzie chciała oglądać telewizję, to powiem, że się nie da, jest świeżo po remoncie, nic nie będę wiercić, nie ma takiej opcji. A swoją drogą nie chciałbym mieć dziewuchy, która będzie oglądać filmy. Czy telewizję przede wszystkim. No, a tu jest jeszcze taka komoda piękna. Wygląda jak galeon, niemalże. Na podłodze są wszędzie tego typu płytki położone, a wykończenia, czyli takie listwy przyprogowe, są oczywiście drewniane z opalanego drewna na całości. Stąd też całość tworzy w miarę spójną, jednorodną strukturę, którą dopełnia jeszcze takowy żyrandol, również z drewna, z elementami kutymi, zardzewiałymi, z siatką, sterowany na pilota i z takimi rozmaitymi kolorkami. Im jest ciemniej, tym rzecz jasna ładniej to wszystko widać. Tu jest jeszcze jeden fajny bajer, mianowicie taki panel sterowania wszechświatem, gdyż zasadniczo włącznik do oświetlenia głównego znajduje się przed wejściem do pokoju, ale tu jest jeszcze włącznik krzyżowy od światła, więc można tym wyłączyć. Tym przyciskiem odłącza się te oto świecące deseczki, które są też na pilota. Tutaj jest przycisk, żeby bezpośrednio spod kołdry załączyć sobie tę oto farelkę. A tu jest jeszcze gniazdko. Gniazdko ma dwa USB-ki, a pod spodem jeszcze cała listwa zasilająca. No, to ostatni element, którego nie zdążyłem doczyścić, więc jest taka trochę brudna, ale jak się doczyści, to będzie ładna. W związku z tym jest pełno gniazdek, więc można sobie jakieś rozmaite laptopy obłożyć się tym i wszystkim w zasadzie spod kołdry sobie elegancko sterować. Także takie to było moje marzenie. Myślę, że w miarę się udało je spełnić.
I w związku z tym jestem tym bardziej zadowolony i tym bardziej to doceniam właśnie po roku mieszkania na strychu z nietoperzami, że w końcu można odpocząć w schludnych warunkach. Także więcej filmików nadchodzi. Pozdrawiam. Cześć.